Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jestem teraz na przerwie Bukareszt. Idę do takiego parku, żeby się czegoś dowiedzieć. Nie wiem, ale się dowiem. A może już się dowiedziałem. Jest taki kanał na YouTubie. Nie wiem, ale się dowiem i zrobił tak zwanego półpaszkwila o Olszańskim. Serdecznie Was zapraszam. To jest duży kanał na YouTubie. 890 tysięcy subskrypcji, 800 filmów. 3 dni temu pojawił się taki przeklęty przypadek jaszczura Wojciecha Olszańskiego. A tutaj jest przeklęta ławka, na niej nie można siedzieć, bo tam u góry są tak zwane srajniki, gołębie. Ta ławka jest znacznie lepsza. I wiecie co, mnie się pojawiają często takie gdzieś filmy w rekomendacjach, właśnie nawet same YouTube mi podpowiada, bo raz, że ja robiłem materiały w temacie kamratów, w temacie Wojtka, Marcina, coraz więcej tych materiałów właściwie było w ostatnim czasie i też komentowałem to, jak inni komentowali. Kanał Zero, ktoś tam jeszcze, tak, no było tego naprawdę, ten kanał Patrz, który zrobił iście swoisty materiał na temat kamratów, na temat mnie i w ogóle, także tego się naprawdę dużo pojawiało i tym razem jeszcze właśnie kanał Nie wiem, ale się dowiem i powstał taki materiał. Obejrzałem sobie go 39 minut 59 sekund, czyli prawie 40 minut, można powiedzieć. I to jest materiał, dlaczego ja go nazwałem półpaszkwil? No bo jest takim półpaszkwilem trochę, bo nie jest całkiem paszkwilowaty. Dlaczego nie jest? Bo wydaje mi się, że prowadzący ten kanał w jakiś sposób może chciał wyglądać, ja ujmę to w ten sposób, chciał wyglądać na takiego, który zrobi ten materiał rzetelnie. Czy ten materiał był do końca rzetelny? No w moim przekonaniu raczej nie, ale z czego to wynikało? Z niewiedzy. Z niewiedzy prowadzącego nie wiem, ale się dowiem. Dlaczego? Otóż wam wyjaśniam. Z tego względu, że pewne rzeczy, okej, on tam przedstawiał na temat Wojtka, jego całą historię i tak dalej. Uważam, że dużo pracy było naprawdę w ten materiał włożone. Nie było to zrobione tak byle jak, to jak wiecie co, niektórzy wycinają tylko z kontekstu pewne rzeczy, 20 sekund, jakiś urywek i tak dalej, ale w moim przekonaniu ktoś, kto robi materiał, kto ma inne poglądy, niż te, które są reprezentowane właśnie przez środowiska kamrackie, przez Wojtka i Marcina, to nie zrozumie też tych poglądów i nie zrozumie też istoty tego wszystkiego, o czym ci ludzie mówili, czyli kamraci. I tak też jest w przypadku tego materiału właśnie, który został zrobiony przez kanał Nie wiem, ale się dowiem. I zwłaszcza przede wszystkim nie było tam zrozumiane też w moim przekonaniu to, co się wydarzyło w Kaliszu. Wydarzenia kaliskie, ten cały statut kaliski, jak został potraktowany i tak dalej. Także tutaj prowadzący ten kanał może starał się to jakoś omówić, ale w moim przekonaniu nie wiedział, o czym mówi statut kaliski, nie wiedział, jakie tam są zapisy, nie wiedział, jakie te zapisy są szkodliwe dla nas, Polaków i dla Polski. Ja powiem jeszcze w ten sposób, że wiecie co, jak ktoś ma takie duże zasięgi, prowadzi naprawdę takie duże kanały, to jest to też szkodliwe dla wizerunku pewnych ludzi. No ktoś może powiedzieć, ale jak można Olszańskiemu <laughs> zaszkodzić, on już sam sobie zaszkodził. Może i tak, może i jest w tym trochę też jakiejś racji, ale powielanie pewnych tekstów, powielanie pewnych stwierdzeń, no to jest coś, co tylko uświadamia pewnych ludzi, którzy mają już wyrobione jakieś zdanie na podstawie właśnie innych materiałów, które powstały, czy to Wojtku, czy o kimkolwiek innym, i wtedy to tak się przypieczętuje, taką łatkę się, wiecie co, komuś przykleja, że a ten jest taki, ten jest zły, na tego trzeba uważać i wiele różnych epitetów jest wtedy takich przypisywanych właśnie jednej konkretnej osobie. Co mi tu lata? Coś myślałem, że jakiś gołąb na mnie narobił, a na szczęście nie. I wiecie co, no i wtedy może to po prostu rzutować na myślenie innych ludzi, którzy myślą w ten sposób, o, wszyscy tak uważają, no to taka jest prawda i taka jest racja, a wtedy może być właśnie inaczej, prawda może być po prostu inna. Idę stamtąd, bo tam jakiś gość siedzi na ławce, pije sobie piwo, pali papierosa i chrząka tak harczy, tak jak traktor, więc nie jest to przyjemne tam nagrywać. Tutaj gdzieś po prostu będę szedł tą ulicą i do was dalej mówił. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem oczywiście na podstawie tamtego materiału tutaj poruszyć z programu Nie wiem, ale się dowiem, czyli Ta kwestia takiego aktorstwa przypisywana Wojtkowi, że tam był urywek jakiś, że wystąpił w jakimś filmie, jakiś miał krótki po prostu epizod w filmie historycznym. No i na podstawie tego, że po prostu on budował też swoją świadomość, taki był wątek psychologiczny poruszony, jeśli chodzi o ten cały materiał, że jak on się zmienił, co miało wpływ na tą jego przemianę, że na pewno ważnym wydarzeniem była śmierć jego żony Agnieszki Fatygi. Tam padły też bardzo dużo krytycznych komentarzy i uważam, że słusznie, że pojawiła się jakaś reklama właśnie, gdy był taki cytat pokazany, jak Wojtek no, rozpaczał, po prostu nawet płakał, tak, po stracie swojej żony i wtedy się włączyła jakaś reklama niepotrzebnie w takim momencie. Ludzie do tego mieli po prostu duże pretensje i zażalenie i tak jak mówię, słusznie, no bo nie powinno to akurat w takim momencie się pokazać. Także no, nad tym prowadzący kanał po prostu nie zapanował. Oczywiście pojawiały się też komentarze pod filmem dużo wspierających Wojtka, uwolnić więźnia politycznego i tak dalej. Także myślę, że wielu kamratów miało okazję zobaczyć po prostu ten film na YouTubie, który się ukazał. I myślę, że tak jak to powiedziałem już gdzieś wcześniej, że na podstawie tych wszystkich materiałów, jakie tam powstawały wcześniej, to ten jeszcze nie jest najgorszy. Nie jest jeszcze najgorszy. Bądźmy tutaj obiektywni, aczkolwiek no mam zastrzeżenia do tych takich kwestii, które właśnie wam tutaj dzisiaj przytoczyłem. Ja powiem tak, mam nadzieję, że co, no, że i zarówno Wojtek, jak i Marcin wyjdą z tego, wyjdą cali, wyjdą jeszcze silniejsi. Tam padło też takie stwierdzenie, że właściwie po śmierci Agnieszki Wojtek już nie ma nic do stracenia, że on tak jakby mu było nawet na rękę być w tym więzieniu. Ja w to też nie uwierzę. To jest taki, znaczy w to, że na rękę, żeby odbywać jakąś karę, tak? Że ma już taką znieczulicę do tego stopnia, co do jego osoby, co się ma wydarzyć i tak dalej. Ja w to akurat nie uwierzę w tego rodzaju motyw, aczkolwiek jedna rzecz, z którą się zgodzę, no to jest to, że rzeczywiście po odejściu jego żony Agnieszki, no to zmienił się bardziej i że jego ta wybuchowość, ta nerwowość, ta taka, wiecie co, no specyficzna postawa w niektórych programach, no to taki już się po prostu Wojtek stał, no taki się zrobił. Ale czy można mu się też z drugiej strony dziwić?
Jeżeli jego żona została tak potraktowana też w szpitalu, tego akurat nie chciał komentować, w jaki sposób została potraktowana. Prowadzący program, Nie wiem, ale się dowiem, a może wydaje mi się, że się bał tego skomentować, że została podłączona do urządzenia, jakim jest respirator, a nie powinna być podłączona, bo poszła z innym w ogóle schorzeniem do szpitala, a została wykonana akurat taka procedura. No i o tym się bał powiedzieć, albo też nie chciał prowadzący tamten kanał. Także ja będę śledził jeszcze, jak będą powstawały tego typu materiały właśnie związane z kamratami. Będę je komentował, bo dlaczego miałbym tego nie robić? Tutaj nie wstawiam żadnych urywków na prawie cytatu. Odsyłam, bo nawet nie wiedziałbym, co konkretnie wam tutaj gdzieś powstawiać. Może miałbym później znowu jakieś problemy i materiał musiałbym kasować, tak jak kiedyś to było z materiałem o Oli, którą robiłem, materiał taki o Oli ze Stefanowa i później skończyło się jak skończyło, film został usunięty, więc jak ktoś po prostu będzie chciał, to szybko sobie ten film wyszuka, Nie wiem, ale się dowiem, taki kanał na YouTubie. Nie będzie ciężko tego znaleźć, bo film jeden z ostatnich, parę dni temu się pokazał i ten. Tyle, słuchajcie, będę kończył tego dzisiejszego vloga. To jest taka moja wypowiedź w tej całej sytuacji, kwestii. Tak jak mówię, jeżeli będą jakieś inne materiały, to będę też je w jakiś sposób omawiał. Jeżeli będą jakieś informacje związane z Wojtkiem i Marcinem, a będę miał jakieś potwierdzone, no to też będę się nimi dzielił. Tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was z Bukaresztu. Życzę Wam zdrówka. Wy napiszcie komentarze, subskrybujcie ten kanał. No i wszystkiego dobrego Wam jeszcze raz życzę. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.